To jest słowo na poniedziałek. Zgłoszenie reklamacyjne. Znowu. Coś się zepsuło i musiałem w tym tygodniu wypełnić formularz usterki jakiegoś urządzenia, a potem zawieźć do serwisu znanej marki. Stojąc grzecznie w kolejce, wysłuchałem niechcący kilku rozmów telefonicznych i zniecierpliwienia osób przede mną. Nie tego się spodziewałem, jestem rozczarowany. Znowu się zawiodłem. Ile razy to się jeszcze powtórzy? W niemałym pomieszczeniu stało sporo różnych urządzeń, które wyglądały jak porzucone, a na pewno były niedziałające i takie jakieś stare. I tak sobie pomyślałem, że zwykliśmy psioczyć, niezadowoleni z różnicy pomiędzy rzeczywistością użytkowania jakiegoś sprzętu, a oczekiwaniami przy jego wcześniejszym kupowaniu. I się wkurzać, i odgrażać, i żądać, i nie przebierać w słowach. A dla najcenniejszego sprzętu, który dostaliśmy w użytkowanie, czyli siebie, zawsze znajdziemy sensowne wytłumaczenie. Dlatego w ten poniedziałek proponuję, żeby wystawić sobie zgłoszenie reklamacyjne według następującego schematu. Typ urządzenia: kobieta, mężczyzna lub inny typ. Wiek użytkowania w latach podaj dokładnie. Co nie działa? Na przykład niewykorzystane szanse w temacie, słabe relacje z, brak działań, żeby poprawić, niereagowanie na, złe skłonności do, zaniechania w obszarze takim a takim, wmawianie sobie głupot na temat. Uzupełnij we wszystkich możliwych szczegółach. Oczekiwane działanie serwisu. Nie chcę wymiany, oczekuję przywrócenia następujących funkcji, tu wymień, do dnia. Wymień, co ma działać i od kiedy. Koszt naprawy ponosi osoba zlecająca. A potem zabaw się w sumiennego serwisanta, który w pocie czoła działa, naprawia i odhacza punkt po punkcie. Lepiej być surowym klientem teraz, niż w przyszłości patrzeć na jakiś wrak stojący w kącie.